Dzień dobry. Ja i cała moja rodzina jesteśmy na kwarantannie, nie ma więc szans, bym był w stanie pojechać do Warszawy i nakręcić kolejny filmik. Ale od czegoż mamy internet? Zapraszam zatem Państwa dzisiaj na wirtualny spacer po ulicy Miodowej w roku pańskim 1777. Ulica Miodowa, koniec XVIII wieku. Jak ładnie! Te karety, te inne ubiory. Za to sporo budynków wygląda znajomo. Ulica została wytyczona znacznie wcześniej, bo już w wieku XV. Była to wtedy oczywiście ulica Zamiejska. Warszawa mieściła się w obrębie murów. Jej wcześniejsze nazwy to Przeczna, Miodownicza, od osiadłych tu toruńskich piernikarzy, Kapucyńska, od kościoła kapucynów, wreszcie Napoleona w latach 1808-1813. Zobaczmy teraz, co tu możemy dostrzec ciekawego. Na pierwszym planie widzimy Pałac Biskupów Krakowskich, dzisiejszą siedzibę ZUS. Wygląda praktycznie tak jak dzisiaj. Nic dziwnego, Niemcy zburzyli budynek jak najdokładniej i to, co widzimy współcześnie, to powojenna odbudowa bazująca m.in. na obrazie Canaletta. Za to pałac w wieku XIX i później, do II wojny światowej, był po prostu kamienicą czynszową ze sklepami i wyglądał tak. Idźmy dalej. Następny budynek to nieistniejący dzisiaj Pałac Topera. To właśnie w tym pałacu w 1807 roku odbył się wielki bal, na którym bawił się Napoleon z panią Walewską. Później na półpiętrze działała kawiarenka Dziurka. Bywała tam niepokorna młodzież chcąca walczyć o niepodległość. Do stałych bywalców należeli Maurycy Mochnacki oraz Fryderyk Chopin. Tutaj urodził się Jan Lechoń. Pałac nie istnieje, został rozebrany, ustępując miejsca trasie WZ. Dalej widzimy tympanon kościoła kapucynów. Sam kościół ukryty jest wśród drzew. Następnie mamy pałac. Najpierw Czartoryskich, później Paca, w tak zwanym międzyczasie siedziba sądu. Tam skazano na przykład Eligiusza Niewiadomskiego na karę śmierci. Dzisiaj jest to Ministerstwo Zdrowia. Chlubą dzisiejszego założenia urbanistycznego jest wspaniała klasycystyczna brama autorstwa Henryka Marconiego. A jak brama wyglądała w XVIII wieku? Ano, wyglądała właśnie tak i była rozkosznie barokowa. Warto przy tym wspomnieć, że brama Pałacu Borcha, dzisiejszego Pałacu Prymasowskiego, którą też możemy dostrzec na obrazie Canaletta, zachowała swój oryginalny barokowy kształt. Zresztą zobaczcie Państwo sami.
W oddali widzimy potężną sylwetkę Pałacu Krasińskich, zwanego również Pałacem Rzeczpospolitej. Spacerując ulicą Miodową, zwróćmy uwagę, że z poziomu rogu Miodowej i Senatorskiej w żaden sposób tak monumentalnego budynku nie zobaczymy. Cóż, Canaletto nagiął tu nieco perspektywę i nieco go przybliżył. Zapewne chciał, by wspaniały pałac zamykał perspektywę ulicy. Zobaczmy teraz, jak prezentuje się druga strona ulicy. Na pierwszym planie widzimy wspaniały budynek Pałacu Branickich. Dzisiaj się remontuje, będzie tam hotel. Ciekawostką są rzeźby umieszczone na attyce. Otóż jest to kolejna mistyfikacja Canaletto. Rzeźby miały powstać, Canaletto je namalował niejako wyprzedzając rzeczywistość. Tak naprawdę ani w XVIII, ani w XIX wieku nie powstały. Pałac był bez rzeźb. Zostały odtworzone dopiero po wojnie, gdy odbudowywano pałac ze zniszczeń. Jako wzór posłużył obraz, który właśnie teraz oglądamy. Popatrzmy jeszcze na dolny róg obrazu. Widzimy tam murek, psa, kilka osób siedzących, jakiegoś przydrożnego malarza. Na przełomie XVIII i XIX wieku z inicjatywy Izabeli Branickiej powstała tam kamienica czynszowa. Na zdjęciach z początku XX wieku wyglądała ona tak. Popatrzmy na zdjęcie i nie przejmujmy się dużą ilością policji. Zdjęcie po prostu zostało zrobione zaraz po podłożeniu bomby w cukierni w 1905 roku. Posesja długo nie była odbudowywana. Do niedawna był tam parking. W 2015 roku powstał tam biurowiec w formie nowoczesnej kamienicy. Mnie osobiście nie razi, choć jest pobudowany w bezpośredniej bliskości Starówki, wpisanej przecież na listę UNESCO. Przyjrzyjmy się jeszcze przez chwilę XVIII-wiecznym warszawiakom, bo warto. Canaletto był dokumentalistą, może gdzieś tam jest namalowany państwa pra, pra, pra przodek? Mam nadzieję, że wkrótce spotkamy się na normalnych spacerach w realu. A na razie dziękuję za to, że obejrzałeś ten film. Jeśli Ci się spodobał, proszę o polubienie naszej strony Magia Warszawy na Facebooku. Dzięki temu będziemy w kontakcie. Do zobaczenia.